Witaj! Jeśli podobnie jak my, jesteś fanem zabytkowej motoryzacji, uwielbiasz wycieczki na motocyklach, zloty, spotkania, a przy tym liczysz na porządną dawkę dobrego humoru, to trafiłeś idealnie. Już teraz zapraszam Cię na podróż szlakiem przygód zakręconych wariatów i ich MZ-ek. Dzień dobry widzowie! Dziś zabieramy Was na 36. zlot motocykli zabytkowych do Krotoszyna. Do przejechania mieliśmy nieco ponad 40 kilometrów. W ciągu 40 minut dotarliśmy do celu. Zlot w Krotoszynie to jedna z najstarszych tego typu imprez w Polsce. Rozpoczyna się już w piątek, a kończy w niedzielę. Zlot ten słynie z tego, iż co roku odbywa się parada motocyklowa. Jak co roku parada startuje w sobotę o 10 spod pola namiotowego zlokalizowanego nieopodal ulicy Sportowej w Krotoszynie. Trasa ma kilka kilometrów, prowadzi przez okoliczne wsie, a meta zlokalizowana jest na targowisku miejskim w Krotoszynie. Podczas parady mieszkańcy okolicznych wsi oraz Krotoszyna dumnie pozdrawiają motocyklistów.
W paradzie bierze udział sporo różnorakich motocykli. Nas jednak najbardziej interesują motocykle zabytkowe, więc ruszamy z kamerą w tłum, zobaczyć, co tam dziś ciekawego zjawiło się na placu targowym.
Tak najlepiej, w cieniu pod jabłonią. Ty Wojtuś, ale zabytków chyba coraz mniej.
To nie jest jabłoń. No, na takich zlotach jest zawsze mało.
No ale w tamtym roku było więcej chyba.
Coś tam jest. Znaczy no te Harley'e jakieś, te SHL-ki.
A w tym roku tak już...
Parę więcej.
Ale MZ tak dużo.
No myślę, że to samo co tam.
O, chyba najwięcej. O nie, więcej.
No bo hurtownia jest niedaleko. Ten szrot taki trochę. To sprzedało się trochę.
Wykupują. Trochę się sprzedało.
Później remontują.
I jeżdżą. Co, jedziemy do środka?
Trzeba jechać.
Na festiwal?
Tam szybciej wypijemy, to szybciej wrócimy.
Ty, ale ja ci powiem, że ten syn to w ogóle do ciebie niepodobny.
Opaska?
Jest, jest.
Nie widać go.
O motorze nie widać.
Zrobiliśmy rundkę wokół pola namiotowego. W powietrzu unosił się klimat lat 90., a nam nie marzyło się nic innego jak zimne piwko. Mieliśmy jeszcze jedno zadanie. Trzeba było odnaleźć Kamila, który tego dnia świętował urodziny.
Gdzie łazisz?
Ty, ty i ty. Ty najbardziej masz przejebane.
Wszystkiego najlepszego, nie?
Dziękuję.
Zdrówka, szczęścia, pomyślności.
Dziękuję ci bardzo.
Piwko?
Szkoda, że nie zostajesz na noc, nie? No poproszę.
Nie, nie powiedziane, nie? Poproszę. No widzisz.
Poproszę, ale ja stawiam. <laughs>
Popiliśmy, zjedliśmy i przyszło tam poczuć klimat tego zlotu. Żarty się trzymały. Wojtek poczuł się 20, no może 30 lat młodszy. Wskoczył na maszynę i jak w 98 pognał robić kółka w nadziei, że spotka jakiegoś kompana z dawnych lat. Pan reżyser natomiast ruszył nagrywać lokalne atrakcje, a pozytywnych wariatów było sporo.
A twoja gdzie jest pod kocem?
Pod kocem.
A, jesteś typowy pod kocem.
Ej, bo ci się chyba lata 90. przypomniały.
Chyba.
Na pewno?
Takie pod 2000. Nie, 2000 ponad.
Pod 2000.
To na innym placu.
To jedziesz jeszcze kółeczko zrobić i jedziemy powoli. Czy zostajesz na noc?
Nie, to dzisiaj nie.
Niby lato, ale modne były motywy zimowe. Narty, sanki.
Czy mechanik dobrze wyregulował?
Dlaczego pan tak zapierdala?
Test MZ, czy mechanik dobrze złożył?
Pali to kapcia? Komisyjnie?
Mieli.
Jeszcze lakiery było.
To za marka mówisz.
Mała godzinka minęła od pomiaru i mieliśmy już ruszać w trasę, kiedy okazało się, że na zlotowiczów czeka kolejna atrakcja, a było tego dnia naprawdę upalnie.
Nie jedźcie tak szybko, lecie pomału, pomału. No.
I tym oto optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszą relację. Jeżeli materiał się podobał, to oczywiście łapka w górę, komentarz też mile widziany, a kto jeszcze nie subskrybuje, to chyba odpowiedni moment, żeby to zmienić.
No moi mili, myślę, że maszyna spisała się dobrze. Cały opis tego, co było zrobione, wymienione macie w poprzednim odcinku. Natomiast maszyna przejechała 130 km. Myślę, że zrobiła to w dobrym stylu, bezawaryjnie i szła dość przyzwoicie. Bałem się troszkę o sprzęgło, bo delikatnie ciągło, ale już tutaj wszystko rozchodziło się, rozpracowało i maszyna no momentami 100 czy tam ponad stówkę spokojnie sobie leciała. Także moi drodzy, dajcie znać w komentarzu, czy interesują Was takie czyszczenia motocykli, sprawdzania kompresji i tak dalej, i tak dalej, bo muszę Wam się przyznać, że mój zakupoholizm wchodzi w fazę, tak jak co roku, dość krytyczną. No i już nabyłem kolejny statek, który myślę, że fajnie by było nagrać, żeby Wam pokazać, czy to odpali, jaką to ma kompresję i ogólnie, żeby przywrócić taki motocykl do stanu, można powiedzieć, fabrycznego, podobnego, do którego został przywrócony ten motocykl. Także dajcie znać w komentarzu, czy coś takiego Was interesuje. Jeżeli Was zainteresuje, to myślę, że nagramy jeszcze kilka filmów, bo kilka motocykli u mnie jeszcze czeka na swój czas, żeby je wyczyścić, uruchomić i przejechać się gdzieś tam na zlot. A w ETZ będzie parę rzeczy do porobienia, bo już widzę, że ma sklejone sprzęgło, jest też koło bębnowe, gdyż motocykl pochodzi z rynku bałkańskiego, także to będziemy wymieniać na koło tarczowe. Nieoryginalne też są zegary, też je wymienię na oryginały. No i oczywiście czyszczenie, dopieszczanie, który element wymaga wymiany, to będzie wymieniony, także będzie co przy tym grzebać znowu. Także do miłego, do następnego, trzymajcie się, pozdro.